Zarówno sztuka, jak i nauka wymagają wirtuozerii. Wirtuozem był Einstein, wirtuozami byli Bach czy Chopin. Zwykle mówi się, że tych dwóch rodzajów sztuki, nauki i sztuki we właściwym tego słowa znaczeniu nie należy mieszać ze sobą, że to są zupełnie różne formy ludzkiej działalności. Otóż my byśmy chcieli temu zaprzeczyć. Razem z panem Januszem Wawrowskim chcemy zaproponować Państwu połączenie koncertu i wykładu popularno-naukowego. Jako temat tego koncerto-wykładu proponujemy kaprysy. Kaprysy Paganiniego i kaprysy wszechświata. Paganini skomponował swoje kaprysy jako wyzwanie, wyzwanie dla siebie i dla innych wykonawców, ponieważ jest to utwór należący do najtrudniejszych, jakie skomponowano na skrzypce. I trzeba rzeczywiście być wirtuozem, żeby sprostać temu wymaganiu. Pan Janusz Wawrowski należy do elitarnego grona najlepszych na świecie wykonawców kaprysów Paganiniego. A jako tytuł wykładu o kosmologii wybrałem trochę prowokacyjnie Kaprysy Wszechświata. Wszechświat nie jest kapryśny. Bardzo zdyscyplinowanie podlega matematycznym prawom fizyki. Ale kapryśni są kosmologowie. Postanowili na przykład spróbować, czy nie da się wymusić na wszechświecie, ażeby ujawnił swoją strukturę w nietypowy sposób, żeby się dało wygrać, nie powyliczać matematycznie w tradycyjny sposób, ale prawie dosłownie wygrać, tak jak się gra na skrzypcach, wygrać na strunach. I na tą kombinację kaprysów wszechświata i kaprysów Paganiniego Państwa bardzo serdecznie zapraszam.